Chodź tu do dziadka. Chodź tu do dziadka, nie bój się, daj mu chleb, masz. Chodź. Daj mu chleb, chodź tu. Chodź tu, nie bój się, chodź tu mówię.
Nie ma mnie! Dziadek, nie ma mnie!
Chodź tu. Jesteś, nagrywam cię.
Na stronie nie było mojej buzi. Nie widać mój buzię w nagraniu.
Chodź, masz tu, masz tu, rzucaj kaczką. Po, nigdy się nie bałeś, chodź tu.
To.
Nigdy się nie bałeś, zobaczcie.
Gdzie jest ja? Gdzie jestem?
Jesteś na, oni cię znają, te kaczki, masz. One cię znają przecież.
No, pokaż mi. Pokaż mi.
One cię znają. Nie ma, masz tu chleb i rzucaj sam.
No, ty, ty normalnie.
Chodź tutaj rzucisz. Chodź ko dziadka. Nie bój się, dziadek cię będzie bronił, nie bój się. Chodź tu, patrz jak fajnie wygląda. Patrz, nie bój się.
Dobra, to nie
Patrz jak, patrz jak one, no rzuć, rzuć im, bo głodne są.
Wszystkie rzeczy boją.
Nie boją się. Rzuć im, bo oni głodni są. Tak. Widzisz, Julek karmi teraz, czekaj, to